Dzień dobry, z tej strony ekspert z działu mikroskopii z Delta Optical. Powiem kilka słów o samym Delta Optical. Jesteśmy firmą oferującą sprzęt optyczny, lornetki, lunety i między innymi mikroskopy. Serdecznie chciałabym podziękować za możliwość udziału w tym wydarzeniu wszelkim organizatorom oraz kołu naukowemu odnośnie fotografii z ASP z Gdańska. Na początek chciałabym poruszyć temat samych mikroskopów, zanim przejdziemy do fotografii mikroskopowej. Zanim przejdziemy do tej fotografii, musimy wiedzieć, co to w ogóle jest mikroskop. Przypuszczam, że większość z Was w ogóle nigdy nie miała tego typu sprzętu w ręce. Także pokrótce opowiem, z czym to się je, jak to obsługiwać. Tutaj widzicie kilka rodzajów mikroskopów. Takim najbardziej podstawowym podziałem to są mikroskopy biologiczne i stereoskopowe. Pod mikroskopem biologicznym obserwujemy preparaty biologiczne, czyli takie cieniuteńkie tkanki przygotowane na szkiełkach, bardzo, bardzo cienko wypreparowane części, na przykład tutaj mam rodzaj neuronu, ale możemy też zrobić własne preparaty, jak na przykład wyciąć sobie skraweczek skórki jabłka albo jakiegoś innego warzywa. Możemy obserwować w kropli wody, na przykład nakropić kroplę wody z jeziora, znajdują się tam różne mikroorganizmy i samemu taki preparat przygotować. Takie preparaty obserwujemy pod mikroskopami biologicznymi, tak jak ten i ten. Do tego służy nam, do umieszczenia preparatu służy nam uchwyt na stoliku, czyli jeżeli już mamy przygotowany taki preparat, wkładamy go pod stolik, w uchwyt. Zaczynamy od możliwie najmniejszego powiększenia. Za pomocą pokręteł ustawiamy sobie taki preparat pod obiektywem, tak jak teraz. Uruchamiamy mikroskop, dopasowujemy sobie rozstaw okularu. Jeżeli mamy dwa okulary, to patrząc w okulary musimy dopasować sobie rozstaw w taki sposób, żeby widzieć wyraźnie jeden okrąg. I następnie za pomocą tych pokręteł tutaj po bokach, to są tak zwane pokrętła makrometryczne i te mniejsze są mikrometryczne, ustawiamy sobie obraz tak, żeby widzieć go ostro. Te pokrętła przesuwają nam stolikiem góra-dół i dzięki tym pokrętłom możemy sobie unieść preparat tak wysoko, żeby jego ostry obraz moglibyśmy obserwować w okularach. W ten sposób posługujemy się mikroskopem biologicznym. Teraz kto się posługuje mikroskopem biologicznym, oprócz oczywiście biologów?
Często pod mikroskopem biologicznym obserwujemy m.in. fragmenty owadów, możemy obserwować tkanki, wymazy, możemy obserwować przeróżne obiekty, które jesteśmy w stanie spreparować. Tak jak na przykład tutaj przykładowym innym moim preparatem jest ziemniak, czyli coś, co jesteśmy zupełnie w stanie sami przygotować. Przygotowujemy sobie takie szkiełeczko, odciskamy kawałek ziemniaka, następnie barwimy, czekamy, aż wyschnie. Ten obszar odciśnięty na szkiełku barwimy barwnikiem, na przykład jodyną, a następnie przykrywamy drugim szkiełkiem nakrywkowym i mamy przygotowany preparat biologiczny. Bardzo fajnym obiektem do obserwacji jest na przykład kwasek cytrynowy. Jeżeli nie chcemy bawić się w wycinanie, odciskanie, możemy rozdrobnić taki kwasek cytrynowy z niewielką ilością wody, nakropić go na takie szkiełeczko, rozprowadzić i poczekać, aż odparuje. W taki sposób przygotowany preparat możemy obserwować także pod mikroskopem biologicznym, ponieważ będą widoczne te skrystalizowane struktury, które chcemy obserwować. Także, tak jak wspomniałam, pod mikroskopem biologicznym obserwujemy głównie preparaty biologiczne, ale możemy też troszeczkę pobawić się w odkrywców, zobaczyć, co nam powstanie, gdy poeksperymentujemy z różnymi metodami preparacji obiektów, które chcemy oglądać. Drugim rodzajem mikroskopów, takim najbardziej podstawowym, to jest mikroskop stereoskopowy, tak jak tutaj widzicie. Czym on się różni? On się różni tym, co chcemy pod takim mikroskopem oglądać. Tutaj już nie musimy przygotowywać szkiełek mikroskopowych, czyli takich preparatów na cieniutkich szkiełkach. Pod mikroskopem stereoskopowym oglądamy niewielkie obiekty, które jesteśmy w stanie włożyć sobie tutaj pod obiektyw. Na przykład mogą to być różnego rodzaju skamieniałości, całe fragmenty roślin, duże owady schowane w szalkach Petriego, tak jak tutaj w takich szklanych naczyniach. Elektronicy używają takich mikroskopów do obserwacji na przykład płytek elektronicznych, lutują pod tego typu mikroskopami. Co jeszcze można oglądać? Przeróżne skamieniałości, minerały, tak jak często naukowcy używają tego typu mikroskopów zamiast lup do klasyfikowania tego, co aktualnie obserwują. Jak obsługujemy taki mikroskop? Bardzo podobnie jak w tym mikroskopie, też musimy sobie ustawić przedmiot, który chcemy obserwować pod obiektywem. Włączamy mikroskop, wtedy zapala nam się tutaj światło od góry i następnie poruszamy także pokrętłami po bokach, tylko zauważcie, że tym razem góra-dół chodzi nam głowica mikroskopu, a nie stolik. Stolik zostaje nieruchomo. Drugą istotną różnicą jest oświetlenie. Gdy włączymy ten mikroskop, to tutaj zaświeci nam światełko od góry, odbija się od przedmiotu i trafi nam do obiektywu. Natomiast w mikroskopach biologicznych, gdy zapalimy oświetlenie, zapali nam się światło od spodu.
Jakie są jeszcze główne różnice między tymi modelami stereoskopowymi a biologicznymi? Jest to głównie zakres powiększeń oraz głębia ostrości. W mikroskopach biologicznych mamy bardzo duże powiększenia. Od powiększenia 40 razy do powiększenia aż 1000-krotnego. Można go jeszcze zwiększać, zwiększając powiększenie okularów. Natomiast mamy tutaj bardzo małą głębię ostrości, czyli te tkanki, te preparaty, które wykonujemy, muszą być bardzo, bardzo cienkie, żebyśmy mogli uchwycić je w całości ostro. Natomiast mikroskopy stereoskopowe, dzięki temu, że mają tutaj dwa tubusy, to mają także dwa niezależne tory optyczne. Tutaj w mikroskopie biologicznym, gdy spojrzymy przez prawy czy przez lewy okular, zobaczymy ten sam płaski obraz. Natomiast w mikroskopie stereoskopowym, gdy spojrzymy przez lewy okular lub przez prawy okular, obrazy będą troszeczkę pod względem siebie nachylone. Gdy połączymy te dwa obrazy w jedno, nasz mózg nałoży je na siebie i będziemy mieli wrażenie, że widzimy trójwymiarowo. Przez to, że te mikroskopy mają dużo większą głębię ostrości niż mikroskopy biologiczne, no to mamy do czynienia z dużo, dużo mniejszymi powiększeniami. Tak jak tutaj największym powiększeniem jest 1000 razy, tak tutaj największym powiększeniem akurat w tym modelu jest 45 razy. Także zauważcie, jaka jest duża różnica w powiększeniach. No i też oczywiście chodzi o skalę obiektów, które chcemy obserwować. Mamy jeszcze takie mikroskopy bardzo proste, edukacyjne. Bardzo możliwe, że macie je u siebie w domu. To też jest mikroskop biologiczny, tylko jak widzicie nie ma dwóch okularów, ma tylko jeden okular, no i ma dużo prostszą budowę, nie ma kondensora, czyli tak zwanego takiego elementu optycznego pod stolikiem, który służy nam do równomiernego oświetlania preparatu. No i nie ma powiększenia 1000 razy, tutaj zakres powiększenia jest do 400 razy. Optyka ma dużo prostszą konstrukcję, także mamy dużo mniejsze pole widzenia, ale to jest taki najbardziej podstawowy mikroskop, z którym nawet mogliście się spotkać w szkołach podstawowych. Jeszcze alternatywą dla mikroskopów biologicznych i stereoskopowych może być taki mikroskop cyfrowy. To jest dużo, dużo prostsze urządzenie, więc będzie miało mniejszą rozdzielczość, ale jest bardzo fajnym narzędziem na przykład dla konserwatorów zabytków, dla artystów, którzy chcą podejrzeć jakość naniesionej farby na przykład na płótno. Jest to mikroskop cyfrowy, który podłączamy za pomocą przewodu do komputera, czyli obrazu nie oglądamy w okularach jak w tych modelach, tylko obserwujemy bezpośrednio na ekranie monitora. Jest to bardzo fajne urządzenie, ponieważ tą głowicę możemy sobie po prostu wyjąć i przyłożyć sobie do obiektu, który chcemy obserwować.
Tutaj zakres powiększeń jest do około 300 razy, natomiast musicie baczyć na to, że jest to powiększenie cyfrowe w głównej mierze, nie jest to powiększenie optyczne, czyli będzie nam wprowadzało dużo mniejszą rozdzielczość obserwowanych obiektów niż tutaj w przypadku mikroskopach stereoskopowych czy biologicznych. Natomiast jest to o tyle fajne, że możemy go używać do pracy w terenie, czyli bierzemy sobie laptopa, bierzemy sobie właśnie taki mikroskop prosty, cyfrowy, przykładamy sobie do jakiejś powierzchni nierównej, na przykład, nie wiem, ściany, którą chcemy badać w jakimś kościele albo do jakiegoś eksponatu w muzeum, który chcemy sobie zbadać i wyostrzamy obraz, możemy obserwować powierzchnię. Skoro wiemy już, z czym się je mikroskopy, to teraz troszeczkę opowiem o tym, jak wykonywać zdjęcia spod takich mikroskopów. Możemy wykonywać je za pomocą dwóch typów urządzeń. Są to albo kamery mikroskopowe, albo jeżeli macie lustrzankę, możecie skorzystać z lustrzanki. Zacznę od kamer mikroskopowych. Są to takie niewielkie urządzenia, które za pomocą kabelka USB podłącza się do komputera i potem w komputerze za pomocą oprogramowania możemy wykonywać zdjęcia, robić filmy, opracowywać sobie te zdjęcia, wykonywać pomiary, robić różne inne czynności na tym podglądzie na żywo z kamery, który widzimy. Kamery mają różne zastosowania względem aparatów cyfrowych, mają kilka różnic, za chwileczkę opowiem o nich. Jeszcze opowiem najpierw o sposobie montażu tej kamery. Kamerę taką możemy zamontować na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest umieszczenie jej w tak zwanym trzecim tubusie optycznym. Większość mikroskopów jest wyposażona w taką dodatkową nasadkę na kamerę, tak jak tutaj widzicie, czyli możemy sobie wykonywać zdjęcia i filmy za pomocą kamery mikroskopowej lub aparatu. Nie musimy ingerować tutaj w okulary, tak? Jeżeli natomiast nie mamy takiego modelu mikroskopu, który miałby taką dodatkowe wyjście na kamerę, mamy na przykład taki prosty mikroskop edukacyjny, zawsze możemy wyjąć po prostu okular i umieścić w jego miejscu kamerę. W ten sposób możemy przerzucać obraz z mikroskopu na komputer. Opowiem teraz troszeczkę o różnicach między zastosowaniu kamery a aparatu cyfrowego. Kamera jest super pod tym względem, że możemy podpiąć ją do komputera, mamy obraz na żywo, czyli widzimy, co tam pod tym mikroskopem się dzieje i możemy sobie na przykład, nie wiem, nagrać film, zadziałać coś na tym obrazie na żywo, na przykład dostroić sobie balans bieli, mamy duży obraz na komputerze, widzimy wszystko wyraźnie.
Możemy wykonywać pomiary za pomocą kamery mikroskopowej, na przykład na tych zdjęciach, które wykonamy. Także pod tym względem kamera ma bardzo dużo przewagę właśnie tego oprogramowania, z którego korzystamy względem aparatu cyfrowego, ale aparat cyfrowy ma przewagę w swojej matrycy. W kamerach mikroskopowych tutaj zakres rozdzielczości jest od 2 megapikseli do 20 megapikseli. Wiadomo, że im wyższa rozdzielczość, tym jest wyższa też cena tej kamery. Jeżeli macie lustrzankę, to osobiście sugeruję Wam skorzystać z tej lustrzanki, ponieważ zdjęcia spod lustrzanki są lepszej jakości, to pole widzenia jest dużo większe, ponieważ matryca w aparatach fotograficznych jest dużo większa niż w takich zwykłych kamerach mikroskopowych, czyli będziecie widzieć więcej tego preparatu. No i przypuszczam, że rozdzielczość waszej lustrzanki też jest większa niż w takiej typowej, prostej kamerze mikroskopowej, więc nie dość, że będziecie go widzieć więcej, tego preparatu, który obserwujecie lub tego obiektu, który obserwujecie, no to będziecie jeszcze mieli lepszą rozdzielczość zdjęcia względem takiej podstawowej kamery mikroskopowej. I teraz, jeżeli mamy lustrzankę, to możemy się zastanowić, w jaki sposób ją tutaj zamontować. Do tego służą takie specjalne adaptery mikroskopowe do lustrzanek. Ja tutaj w ręku mam taki adapter do Canona i jego tak samo dokładnie montuje się w trzecim torze optycznym. Natomiast odnośnie lustrzanki, to taki adapter montujemy w miejsce obiektywu, czyli musimy sobie wykręcić obiektyw z lustrzanki i wkręcić taki adapter w miejsce obiektywu i potem całą lustrzankę w ten sposób wkładamy tutaj w ten trzeci tor optyczny. Jak dopasować teraz taki adapter do lustrzanki, którą posiadamy? Tutaj mam w ręku taką przejściówkę do Canona. Mamy także, u nas w ofercie jest także taka przejściówka do Nikona. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że ten adapter składa się z dwóch elementów, czyli tutaj z takiego elementu z soczewkami i z tak zwanego T-ringa. T-ring to jest taka przejściówka pomiędzy mocowaniem na obiektyw w lustrzance, a mocowaniem właśnie na taki adapter optyczny do mikroskopu. I od tego, jaki macie T-ring, to od tego zależy, czy będziecie w stanie zamocować swoją lustrzankę do takiego adaptera. Są na rynku dostępne bardzo różne T-ringi, do Canona, do Nikona, do Pentaxa, do Minolty, także tutaj możecie zawsze zapytać sprzedawcę o to, jaki konkretnie adapter będzie pasował do waszego konkretnego modelu lustrzanki.
Dobrze, to wiemy już, z czym się jedzą mikroskopy, wiemy już mniej więcej, jakie są podstawowe różnice między kamerą mikroskopową, aparatem fotograficznym. Także jeszcze powiem tylko krok po kroku, jak ustawić ostrość w takich mikroskopach, żebyście nie mieli potem kłopotu, jeżeli wpadnie w wasze ręce jakiś mikroskop, żebyście mieli mniej więcej jakąś teoretyczną wiedzę, jak podejść do tego, jak wyostrzyć sobie obraz. Tak jak już wspominałam wcześniej, w przypadku mikroskopu biologicznego odpalamy sobie mikroskop, tak jak powiedziałam wcześniej, patrząc w okulary dobieramy sobie rozstaw, a następnie wysokość odpowiednią stolika pod najmniejszym powiększeniem. Jak już mamy ustawioną ostrość pod najmniejszym powiększeniem, to przekręcamy sobie na dziesiątkę. I teraz bardzo ważna sprawa. Żeby ustawić oświetlenie zgodnie ze sztuką, potrzebujemy dwóch przysłon. Zazwyczaj jedna przysłona to jest tak zwana przysłona aperturowa. Ona znajduje się w kondensorze, czyli w tym szklanym elemencie, o którym już wspominałam, pod stolikiem. Tutaj mamy taką dźwigienkę i za jej pomocą możemy regulować wielkość tej przysłony. To jest taka sama przysłona jak w aparacie fotograficznym. Też mamy takie listki, które nachodzą na siebie, jak skręcamy przysłonę i które otwierają się w momencie, kiedy przysłonę otwieramy. Mamy także dostępną tutaj w tym akurat mikroskopie przysłonę polową. Nie we wszystkich mikroskopach biologicznych mamy przysłonę polową, ale polecam zawsze zapytać się o dostępność takiej przysłony albo o to, czy można ją na przykład dokupić ekstra, ponieważ ona bardzo dużo wnosi szczegółowości, kontrastu w obraz, który otrzymujemy w mikroskopie. I teraz taką przysłonę polową montuje się na oświetlaczu, czyli nie na kondensorze, na tym elemencie tuż pod stolikiem, tylko na oświetlaczu, czyli na tym elemencie, pod którym znajduje się dioda, z której wychodzi nasze światło. I teraz, żeby prawidłowo ustawić przysłony, polecam zapoznać się z metodą oświetlenia zgodnie z zasadą Kellera. Jest bardzo dużo opracowań w internecie, instrukcje krok po kroku. Ja tak tylko bardzo ogólnie wytłumaczę, jak to ustawić, natomiast polecam Wam, żebyście zapoznali się też samodzielnie z tymi materiałami, żebyście mogli na spokojnie krok po kroku sobie coś takiego ustawić, żeby ten obraz był jak najlepszy. Krok pierwszy, gdy już mamy ustawioną ostrość na obiektywie 10 razy, domykamy przysłonę polową na maksa, tak żeby widzieć tylko jedną małą plamę światła na samym środku naszego obrazu. Krok drugi. Ustawiamy wysokość kondensora, czyli tego elementu szklanego pod stolikiem. Tutaj z prawej strony zazwyczaj pod stolikiem znajduje się pokrętło do ustawiania wysokości kondensora.
I ustawiamy wysokość w taki sposób, żeby w obrazie widać ostro było krawędzie tej jasnej plamy. To jest nasza przesłona polowa. Jeżeli widzimy ostro krawędzie tej przysłony, to znaczy, że wysokość tego kondensora jest prawidłowa. Następnie otwieramy przysłonę do momentu, aż te listki wyjdą nam tuż za pole widzenia. W kolejnym kroku trzeba ustawić przysłonę aperturową. Polecam najprościej zrobić to w ten sposób, że wyjmujemy sobie okular, patrzymy w okular i domykamy, otwieramy przysłonę aperturową, żeby zobaczyć, gdzie ona się w ogóle znajduje. I ustawiamy ją sobie tak, żeby pokrywała nam się mniej więcej w 1/3 obrazu. Czyli 1/3 obrazu powinna być zaciemniona, tutaj bez okularu w samym mikroskopie, a 2/3 powinny być jasne. Czasami zdarza się tak, że przy ustawianiu oświetlenia zgodnie z metodą Kellera, jeżeli skręcimy sobie przysłonę polową, czyli tą na samym dole, to ona nie jest idealnie w środku pola widzenia. Ona czasami może być troszeczkę przesunięta, to znaczy, że przysłona jest niewycentrowana. Zazwyczaj w mikroskopie można to zrobić manualnie. Tutaj akurat znajdują się dwa takie pokrętełka do przysłony polowej, więc gdy skręcimy sobie maksymalnie przysłonę i nie jest ona w środku pola widzenia, to za pomocą tych dwóch pokręteł, patrząc w okulary, możemy przesuwać sobie tą przysłonę w ten sposób, żeby ona znalazła się na środku. Ta metoda, o której opowiadam, służy do ustawiania oświetlenia w mikroskopach biologicznych, które mają już kondensor, czyli troszeczkę bardziej zaawansowanych modelach niż w tych najprostszych modelach edukacyjnych. One tego kondensora nie mają, więc tutaj nie ma za bardzo jak ustawić tego oświetlenia. Tutaj po prostu ustawiamy ostry obraz, tak jak opowiadałam, i dopasowujemy sobie jasność tego oświetlenia za pomocą pokrętła. W mikroskopach stereoskopowych podobnie. Też musimy ustawić sobie tylko odpowiednio rozstaw tych tubusów okularowych, żeby widzieć jednocześnie za pomocą obojga oczu. No i ustawiamy sobie wysokość głowicy tylko po to, żeby widzieć ten ostry obraz. Możemy sobie jeszcze dopomóc zewnętrznymi oświetlaczami. Jeżeli ten oświetlacz tutaj będzie nam za słaby, to możemy sobie jeszcze doświetlić za pomocą dodatkowych oświetlaczy. Są tak zwane oświetlacze bezcieniowe w postaci pierścienia, który montuje się na głowicy. Wtedy oświetlenie leci bezpośrednio z góry na dół, nie otrzymujemy zbędnych cieni w obrazie. Ewentualnie są też takie oświetlacze typu gęsia szyja, czyli to są dwa źródła światła zamontowane na tak zwanych gęsich szyjach, czyli to są takie oświetlacze, które możemy sobie ustawić, na przykład tutaj te dwa źródła światła, żeby niezależnie oświetlały nam ten przedmiot, który chcemy obserwować.
Wiemy już mniej więcej, jakie mamy mikroskop, jak się ustawia obraz. Opowiem jeszcze o podstawowych parametrach, które trzeba sobie ustawić, zanim wykonamy dobre zdjęcie. Pierwszym parametrem to jest balans bieli. Bardzo ważny przy używaniu kamer, żeby ustawić sobie ten balans bieli, czyli w oprogramowaniu do kamery jest taka specjalna funkcja, jeżeli klikniemy na balans bieli, to pokaże nam się taka czerwona rameczka, trzeba ją naprowadzić na to miejsce w preparacie, które wydaje nam się, że jest możliwie białe. Wtedy klikamy balans bieli i kamera automatycznie nam się dostraja kolorami do tego, co w odniesieniu tego powiedzieliśmy, że jest białe. W lustrzankach też jest analogiczna opcja, tak samo można ustawić balans bieli. Najlepiej wtedy podłożyć sobie po prostu białą kartkę albo coś innego, jakiś biały przedmiot pod obiektyw i na tej zasadzie zrobić sobie ten balans bieli, żeby prawidłowo nam oddawało kolory. Drugim ważnym czynnikiem jest regulacja czasu ekspozycji. Tak jak już w większości fotografów wiadomo, co to jest, to jest czas naświetlania matrycy. Im większy jest ten czas naświetlania, tym wolniej pracuje nam kamera czy aparat, ale za to do matrycy dociera więcej światła w czasie robienia na przykład jednego zdjęcia, dzięki czemu to światło, to zdjęcie, jeżeli na przykład mamy bardzo gęsty, gruby preparat, to dzięki zwiększeniu czasu ekspozycji możemy na spokojnie oświetlić sobie cały ten preparat bez konieczności doświetlania go z zewnątrz. Kolejną ważną wiedzą, którą należy posiąść podczas wykonywania zdjęć mikroskopowych, to jest tak zwana obróbka zdjęć w czasie wykonywania tego zdjęcia. O co chodzi? Chodzi o to, że w fotografii mikroskopowej mamy takie trzy podstawowe działania na zdjęciach, które możemy wykonywać w trakcie wykonywania tego zdjęcia, jeżeli mamy kamerę. Natomiast jeżeli mamy tylko i wyłącznie lustrzankę, to możemy wykonać serię zdjęć i z tego zdjęcia złożyć jedno zdjęcie, które będzie lepsze niż każde z tych wykonanych zdjęć. Trzema takimi procesami, o których chcę opowiedzieć, to jest stacking, mikropanorama oraz zdjęcia z HDR. Pewnie już te pojęcia są Wam znane. Stacking często się spotyka na przykład przy wykonywaniu, nie wiem, zdjęć pejzażu, na którym na dalszym planie coś widzimy, łapiemy nieostro, a coś łapiemy ostro na bliskim planie. Wtedy wykonujemy dwa zdjęcia. Jedno zdjęcie, w którym mamy ostro pierwszy plan, a drugie zdjęcie to samo zdjęcie, na którym ustawiamy ostrość na dalszy plan. I tutaj występuje bardzo podobna sytuacja. Jeżeli na przykład chcemy sfotografować taki obiekt pod mikroskopem stereoskopowym, ustawiamy go w ten sposób.
to ostro złapiemy tylko na przykład sam wierzch, tak? Nie złapiemy ostro całego tego przedmiotu z góry na dół, tylko ostro będziemy widzieli albo samą powierzchnię, albo same krawędzie. Ta głębia ostrości jest wciąż zbyt mała, żeby uchwycić ostro cały przedmiot. W związku z tym musimy wykonać serię zdjęć, w którym będziemy widzieli ostro każdą kolejną płaszczyznę tego obiektu i następnie złożyć te zdjęcia za pomocą tak zwanego stackingu, bądź ładnie mówiąc po polsku, zdjęcie z zwiększoną głębią ostrości, żeby uzyskać docelowo jedno zdjęcie z tych wszystkich zdjęć, które będzie obejmowało cały ten obiekt ostro. To jest pierwszy proces, o którym chciałam opowiedzieć. Kolejnym jest mikropanorama. Jeżeli mamy duże powiększenia, to łapiemy bardzo, bardzo malutki kawałek tego preparatu, który chcemy oglądać. I czasami jest tak, że chcemy mieć takie zdjęcie, na którym tego preparatu widać możliwie jak najwięcej, ale pole widzenia jest za małe, mamy tam raptem 2 mm pola widzenia, a chcemy na przykład widzieć 10 mm preparatu. W takim celu możemy sobie, tak samo jak poprzednio, wykonać serię zdjęć lub jeżeli mamy kamerę mikroskopową, wykonać to na żywo, wykonać zdjęcia kolejnych partii preparatu, czyli ustawiamy sobie ostry obraz, robimy zdjęcie. Przesuwamy kawałeczek preparat pod obiektywem tak, w ten sposób, żeby około 30% tego zdjęcia, które wykonamy, miało swoją część wspólną z poprzednim zdjęciem. Przesuwamy kawałek preparat, wykonujemy kolejne zdjęcie. Znowu kawałek przesuwamy preparat cały czas w tym samym kierunku, znów wykonujemy zdjęcie. I tak wykonano serię zdjęć, gdzie każde kolejne zdjęcie ma jakąś część wspólną, około 30% z poprzednim zdjęciem, także możemy złożyć w jeden cały ciąg, w jedno duże zdjęcie. To jest tak zwana mikropanorama. Możemy, tak jak wspomniałam, też to zrobić na żywo. Ostatnim procesem, o którym chciałam opowiedzieć, jest to HDR. Czasami mamy takie preparaty, postaram się coś tutaj znaleźć, w którym część preparatu jest bardzo jasna, część jest bardzo ciemna i mamy problem z ustawieniem odpowiedniego czasu ekspozycji, bo zdjęcia wychodzą nam albo prześwietlone w tych rzadkich partiach, albo bardzo, bardzo ciemne w tych bardzo ciemnych partiach. HDR polega na tym, że wykonujemy kilka zdjęć tego samego obiektu w tym samym miejscu, ale o różnych czasach naświetlania. Czyli wykonujemy pierwsze zdjęcie na przykład z bardzo krótkim czasem naświetlania, czy drugie zdjęcie z takim średnim czasem naświetlania, a jeszcze jedno zdjęcie z bardzo długim czasem naświetlania w taki sposób, żeby na każdym z tych zdjęć było widać jakąś część tego obiektu, na przykład na długich czasach naświetlania, żebyśmy widzieli w tych ciemnych obszarach wszystkie szczegóły, które chcemy zobaczyć, na krótkich czasach naświetlania, żebyśmy w tych rzadkich obszarach zobaczyli jasno to, co chcemy zobaczyć. I następnie wrzucamy to wszystko do algorytmu składającego zdjęcia i dostajemy jedno wynikowe zdjęcie, dzięki któremu możemy ładnie obserwować zarówno te obszary, które są ciemne, jak i te, które są jasne. Jeżeli chodzi o stacking, jeszcze taka jedna moja uwaga. Serdecznie polecam program Helicon Focus do wykonywania stackingów, czyli zdjęć o rozszerzonej głębi ostrości. W Heliconie Focus możemy wykonywać stacking tylko ze stosu zdjęć, czyli musimy najpierw wykonać zdjęcia na przykład lustrzanką. Wtedy ten program bardzo sobie dobrze radzi ze składaniem tych zdjęć. Jeżeli mogę jeszcze o czymś wspomnieć, to zapraszam serdecznie na naszego bloga blog.mikroskopia.com. Na blogu naszym zamieszczamy regularnie artykuły także dotyczące kamer mikroskopowych, dotyczące wykonywania zdjęć pod mikroskopem, także jest tam bardzo dużo informacji, o których możecie jeszcze się nauczyć. I z takich podstawowych informacji na ten moment to by było już wszystko. Jeszcze ostatnią wiadomością, o której bym chciała powiedzieć, to fakt, że organizujemy co roku, ostatnio niestety nie zorganizowaliśmy ze względu na COVID-a, ale regularnie organizujemy letnią szkołę mikroskopii optycznej lub jesienne warsztaty mikroskopowe, podczas których uczymy tego właśnie, jak się posługiwać mikroskopem, jak wykonywać dobre zdjęcia, czym są kamery mikroskopowe, czym się kierować przy zakupie takiego mikroskopu lub kamery. Także serdecznie polecam nasze warsztaty mikroskopowe. Oraz prowadzimy także zajęcia dla maluchów w ramach takiej naszej imprezy Astro Show. Prowadzimy Klub Młodego Przyrodnika, na którym uczymy mikroskopowania od podstaw na prostych modelach edukacyjnych. To są zajęcia dla najmłodszych, ale serdecznie polecam wszystkim, jeżeli ktoś jest ciekawy, na astroshow.pl. Także z mojej strony to już by było wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę.